Edukacja do kultury to takie specjalne okulary, przez które patrzymy na miasto, ale też to ta specjalna iskierka, którą odkrywamy w sobie i tych wokół nas.
Edukacja do Kultury Gdańsk, czyli obszar, w którym pielęgnujemy to, co najważniejsze, najwrażliwsze, gdzie budujemy to, co najtrudniejsze, gdzie wspieramy edukację kulturalną.
To kształtowanie kompetencji artystycznych i kulturalnych gdańszczan.
To dla mnie okazja, by zaprosić wszystkich do wspólnoty myśli, czyli do spotkań, w trakcie których poruszamy ważne dla uczestników tematy.
Edukacja do kultury Gdańsk to my!
To jest dla mnie zjawiskiem, które nam pokazuje, że możemy się uczyć w sposób kreatywny i niesztampowy.
To rozwój kompetencji, moc inspiracji i współpraca.
Edukacja do Kultury Gdańsk to
nauka przez zabawę, robienie szkoły inaczej.
Edukacja do kultury dla mnie to jest stworzenie przestrzeni dialogu.
Dla mnie to nowe możliwości opowiadania o historii naszego miasta.
To niezwykłe zaproszenie dla tych, którzy szukają w sobie wrażliwości, dobra, piękna, wiedzy i uważności.
Jest to spełnienie mojego wieloletniego marzenia o tym, by placówki kultury, placówki edukacji, placówki artystyczne, N G Osy, by współpracowały ze sobą.
Wymienianie się doświadczeniami, inspirowanie się nawzajem i zdobywanie nowej wiedzy.
To wymiana myśli, wspaniałe, inspirujące spotkania, nowa wiedza.
Próba odpowiedzi na pytanie, kim jesteśmy, skąd przychodzimy i co wnosimy do tego miejsca, które jest naszym miejscem na ziemi.
Bardzo dobry projekt, bardzo dobry program. Bardzo się cieszę, że możemy go realizować w Gdańsku.
Edukacja do Kultury Gdańsk. To działa. Włącz się!